Siemano, z tej strony Doman.
Adrian, siemanko.
Dzisiaj przetestujemy dla Was nową Ibizę w wersji Cupra, czyli taką Ibizę troszkę sportową. Zanim jednak zaczniemy, powiem, że to jest samochód bez nawigacji i bez GPS, ale GPS ma już zamontowany na szczęście Adrian.
Od soboty.
<laughs> Od soboty Adrian się wyszedł za mąż. <laughs>
Zobaczycie Burzyka, jak jeździł na rowerze, ale to już niedługo czekam na fragment od kamerzysty.
Dobra, panowie, o weselu może porozmawiamy innym razem. Dzisiaj rozmawiamy o Cuprze. Pewnie nasi widzowie chcieliby zobaczyć, jak ten samochód wygląda. Ibiza jest zaokrąglona. Pójdę z tej strony. Ibiza jest mocno zaokrąglona. Widzę tutaj też taki troszkę styl już Volkswagena, bo to jest ta cała grupa, prawda, która no mocno nawiązuje różnymi elementami. Mnie się ten samochód niesamowicie podoba. Biały z czarnymi elementami zwłaszcza.
Chociaż tak linią nadwozia podchodzi trochę bardziej pod Francuza.
Francuza?
No.
Ja tu trochę Niemca widzę.
Taka mieszanka. Ale nie, jest ładny, jest naprawdę bardzo ładny tył. Tył też ma bardzo zgrabny.
Wskoczę szybko w ustawienia. Jakie kurwa ustawienia? W specyfikację. Długość 4055, szerokość 1693, wysokość 1420. Szerokości burzykiem nie będziemy mierzyć. Ostatnio robił pompki przy Infiniti. Ten materiał też się niedługo pojawi, więc będziecie mogli zobaczyć. Już pewnie tutaj Burzyk zbliżył na front tego samochodu. Bardzo fajnie zaprojektowane lampy. Oznaczenia też Cupry przy logo Seata. Może pod maskę jeszcze zajrzymy, jak tutaj jesteśmy, także momencik.
Pewnie. W końcu <clears throat> silnik 192 konny, o ile się nie mylę. 6,2 do setki, tak?
Sprawdzę, potwierdzę. 6,2 6,2 setki.
O panie, panie, ale nie ma tego hydrauliki w masce. Ale nagrzany.
<laughs> Ostatnio to w ogóle nawet w nowych samochodach nie ma.
Już wiem po co jest ta gąbka, znaczy guma.
Moi drodzy, idę z tamtej strony znowu. Adrian nieumiejętnie jeszcze <laughs> operuje mikrofonem, naszym panem Grzybkiem. Silnik o pojemności 1.8 TSI. To jest fajne, że Seat w tym przypadku nie zdecydował się na tak zwany downsizing. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to spieszę z wyjaśnieniem. Ostatnio jest taka moda, pewnie też panowie to zauważyliście, że producenci, koncerny, tak, robią małe silniki i dużo koni, trzeba jakoś tę moc tutaj wykrzesać z tych silników.
Małe silniki, dużo koni.
Tutaj mamy 1.8 i 192 konie, więc no, nie poszaleli, jeżeli chodzi o downsizing, upsizing, tak by chyba można było to nazwać. I fajnie, bo poczujemy to po prostu, gdy jeździmy tym samochodem, za chwilę odpalimy. No klasycznie tutaj wygląda, no nie będziemy tu się spodziewać jakichś wodotrysków świetnych, ale zbiera się i tak, i podczas jazdy dopiero odczujemy, jakie możliwości ma ten samochód.
No zbiera się świetnie, ale i pali też nieźle.
Wygląda ciekawie. Ty, co ty chciałeś zamykać bez tego?
Nie, no chciałem ci przytrzymać.
Podniesienia?
Panie, nie wcisłeś. Wcisknij.
Ale nie, bo to urwane jest chyba.
Nie, to trzeba wcisknąć. Mocno. O!
No dobra. Wcisknąć. Ciach!
Nie będziemy już więcej opowiadać o wyglądzie. A, jeszcze właśnie, tutaj Burzyk widzę najechał. Mamy do czynienia z 16-calowymi kołami. Dokładnie to... Nie, nie 16-calowe.
Hamulce brzytwa.
Zara, chwila, moment. Jakie tam są?
Już ci mówię.
Tak będzie chyba.
17 chyba.
17.
17, no.
Jak na taki mały samochodzik, 17.
Ładna standardowa felga.
Bardzo ładna. Duże tarcze hamulcowe, które spisują się świetnie. Paznokciem wystarczy wciskać. Staje w miejscu.
Długie paznokcie masz. Jeszcze z tyłu może pokażmy, bo tego nie prezentowaliśmy.
Jest ładnie zaokrąglony tył.
Faktycznie trochę z Francuza, z renówki jakiejś.
Opadający troszkę ten tył, ta linia.
No, mówiłem, że tył ma taki francuzowaty.
I zobacz, widzisz tutaj ten plastikowy dyfuzor? I dwie rurki.
Dwie rurki.
Niby jedna, a dwie.
Klasyczne.
No ale
Tutaj prawie że wylot powietrza.
w każdym jednym nowym samochodzie, jaki żeśmy mieli, to tak było.
I to, co jest fajne, patrzcie. Cyk.
Ale to jest i w starszych już Seatach.
A ja to bardzo lubię, bo to w Volkswagenach też jest. Bagażnik o pojemności 282 litry. Czy nie honory? Zmierzymy domanem.
Jeden doman.
Jeden doman taki ciaśniejszy. <laughs> Nawet nie za bardzo.
Dobra, cięcie, bo muszę wyjść.
<laughs> Wychodź.
Cięcie. Cięcie. Kurwa.
O, nie ma całego domana.
Nie no, wlazłem.
Był jeden doman.
Zobacz, no zamknij.
Ale nie zamkniesz klapy.
Kurwa, jak nie zamknij?
No patrz, szatka ci na głowę będzie leżała.
Uwaga na głowę.
Zobacz, patrz.
Powiedz coś.
Jest w środku.
Yeah. Open the door.
Hold the door.
Hold the door.
Także tak. Zakupy, torby i doman.
<laughs> Kółeczko zapasowe, czy nie ma?
A, zerkniemy.
Taki niby damski samochodzik, dojazdówka.
Jest, dojazdóweczka, dojazdóweczka. Moi drodzy, wskakujemy do środka.
Powiem, że dojazdówka, na której można jeździć do 80 km.
W tym aucie.
Kiedyś jeździłem.
Ciężko tym autem by było.
<laughs> No, zdecydowanie. A, i to benzynowy silnik jest.
Otwieramy i wsiadamy.
Hudson już się usadowił we wnętrzu Ibizy Cupry. Widzę, że chciałeś imprezę rozkręcić.
Nie, przyciszałem, żeby było was dobrze słychać.
Jak wam się to wnętrze podoba, panowie? I panie może, które nas oglądają?
Wnętrze bardzo ładne. Minus nie ma nawigacji.
Może jest wersja z nawigacją, trzeba byłoby to zweryfikować i później w opisie pod filmikiem poinformujemy. Świetne zegary, naprawdę świetne zegary.
Ale mówiłeś, za tą cenę Co mówiłeś? 70?
78 tysięcy. Od tej chyba się zaczynają Cupry. Ogólnie taki cennik udało mi się wygrzebać gdzieś w sieci. Klasyka. No ja tutaj czuję się jak w Volkswagenie, no bo patrz, spłaszczona kierownica, jak w Skodzie, jak w Polówce. Teraz będziemy niedługo Golfa testować, zobaczymy, czy tam też będzie. Wygodna jest. Fajne obszycie, lubię to obszycie volkswagenowskie. No jest na pewno trochę takich akcentów seatowych.
Jest jedno lepsze obszycie.
Które?
W Żuku.
<laughs> W żuku.
Nissan Juke.
Jack!
<laughs> Nissan Jack, kapitan Jack Sparrow, Nissan Jack Sparrow.
W Nissanie było ładniejsze.
Drążyk. Manualna skrzynia sześciobiegowa, to trzeba nadmienić. W świecie automatów wszechobecnych to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, ale myślę, że DSG też mogłoby się pojawić, bo z tego co wiem jest tylko manual dostępny, jeżeli chodzi o Ibiza Cuprę.
Klasyczny ręczny.
Szyberdachu też nie ma. Przekręć no kluczyk, pokaż jaki tu jest mechanizm. O, od razu zegary możemy zobaczyć. No są świetne po prostu. I komputer pokładowy między zegarami, ale za chwilę to dokładnie omówimy. Szyberdacha.
O, sprzęgło trzeba wcisnąć.
A, widzisz. Taki specjalista od jazdy.
Taki specjalista.
Dodam, że Adrian akurat pierwszy raz będzie jechał, pierwszy raz go odpalił, bo wcześniej jeździł już zawsze na odpalonym.
Dodaj gazu.
<laughs> Zapalaliśmy mu, żeby mógł pojechać. Zobaczymy jak tam z rury.
Strzela.
Ciśnij pan jeszcze.
O!
O! No, jak warkocze.
Ej, będzie pierdział jak Skoda.
<laughs> Przygazuj pan jeszcze.
No nie, no nieźle.
To nie no. Ale tutaj z przodu tak, no tak bym powiedział, takie... Dźwięk silnika jest taki, powiedziałbym, taki normalny po prostu, no. Taki normalny, no. No weź jeszcze przygazuj. Nie no, nie jest źle.
Nie, ładnie.
Czekaj, bo tam coś Adson gada, a ja go nie słyszę.
Włączyłem tryb sport, jest trochę bardziej dźwięk emulowany już teraz.
Tak, wtedy już z głośników się trochę wydobywa ten dźwięk podrasowany. Fotele też wygodne, dobre trzymanie boczne w zakrętach mocniejszych.
Pupa się ładnie usadawia.
Tak, ale z tyłu nie ma niestety dużo miejsca. Niby jest to pięcioosobówka, ale z tyłu to tam Burzykowski już musi mieć kolana pod brodą.
Nie, na mój wzrost było ok. 1,76 m i możesz śmiało siedzieć z tyłu na tym.
Ale ten dach opadający też nie jest źle zaprojektowany, bo widzę, że podniesiona podsufitka jest trochę z tyłu, zauważyłeś?
Tak, jest za...
A, no i ten szyberdach, który tak naprawdę nie jest szyberdachem, bo to jest tylko taka wentylacja.
Bardzo delikatny.
Ale jest fajnie, jak jedziemy przy wyższej prędkości, to nie musimy klimy uruchamiać, nawet jak jest gorąco, bo nam się samochodzik schładza. Projekt wnętrza, podobnie jak projekt zewnętrzny, dajmy okejkę.
Skoro się już wygodnie usadowiliśmy i chcielibyśmy sobie może teraz gdzieś ruszyć, to fajnie byłoby też zapoznać się z systemem, który jest dostępny, z komputerem pokładowym. Między zegarami najważniejsze informacje, status samochodu. Możemy też sobie mierzyć czas przejazdu, gdybyśmy się z Ibizą Cupra wybrali na tor, ale nie będziemy tego robić.
No to
Telefon oczywiście poprzez Bluetooth parujemy. Klasyka, dane, tutaj spalanie możemy sprawdzić. Średnie zużycie, gdy nie szalejemy mocno, to 7,5 mniej więcej. Moim zdaniem jak na silnik 1.8, 192 konie to jest naprawdę dobry wynik.
bardzo dobrze.
Bardzo dobry wynik. Oczywiście gdy przyspieszamy, to 20 tutaj będzie się pokazywać. Tak to się prezentuje. A system multimedialny oczywiście z dotykowym, kolorowym wyświetlaczem.
Wyświetlaczem.
Fajne jest to, że jest pochylony, dzięki temu promienie słońca mocno nie będą padać. No to media, wiadomo, możemy podpiąć pendrive'a, możemy poprzez Bluetooth sparować smartfon. Mamy też obsługę głosową, gdybyśmy chcieli poszczególne komendy wybierać. Możemy ustawiać tutaj dźwięki, tylko tak teraz będzie chyba chciało zaprogramować wszystko. Na szczęście nie. Zobaczcie w ogóle, jaka tu jest regulacja dźwięku. Mamy dostępny karwasz, twarz, barabasz. Mamy dostępny equalizer. La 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 la. A z kim ja rozmawiam? Nie, z nikim nie rozmawiam. Komunikat głosowy się włączy. A, dziadostwo tam. Irytuje mnie to. Komunikaty głosowe chciały nami zarządzać. Equalizer, zobaczcie, jakie fajne ustawienia. A w ogóle to jebnijmy basem.
Podkręcaj.
No wszystko byś podkręcił, taki z ciebie dźwiękowiec, kurwa.
A ja. Ładniej.
Człowieku, tak żeś rozregulował, że ja gorzej w tej Ibizie muzyki jeszcze nie słuchałem.
Masz.
<laughs>
Zresetowałem ustawienia.
Ale naprawdę, dźwięk z tych głośników bardzo fajny.
Bardzo fajne jest ułożenie dźwięku.
A to też jest wszędzie już ostatnio dostępne. No, absolutna klasyka. Ostatnia rzecz, menu. Możemy sobie tutaj wszystko przewertować. Możemy też połączyć smartfon w taki sposób, że na ekranie tym będzie wyświetlać się kopia wyświetlacza, oczywiście kopia tego, co jest na telefonie, na smartfonie, ale też nie będziemy teraz się jakoś wyjątkowo łączyć. Klimatyzacja, proszę bardzo.
Włączenie trybu sportowego.
Tak, tryb sportowy możemy włączyć, wyłączyć, wtedy trochę inaczej pracuje silnik, troszkę inaczej będzie to wszystko tutaj się sprawdzać. Wiecie, że w Cuprze w ogóle jest regulowane zawieszenie też? To taka mała ciekawostka. W tej konkretnej Ibizie.
No zmień.
No tutaj nie możemy zmienić oczywiście. Nie tak, że sobie komputerowo obniżamy, podwyższamy. Parkowanie, to znaczy nie parkowanie, przepraszam bardzo, czujniki parkowania, bez kamerki cofania i system start-stop na światłach. No ale jak jedziemy w trybie sportowym, to nie będzie to dostępne.
Mały podgląd tylko parkowania, jeśli włączymy.
Pierdu, pierdu i do przodu, czas ruszyć. Pojeździjmy trochę tym autem.
A co, przed chwilą pośmigał tutaj trochę. Jak w zakręty wchodzi się tym samochodem?
Luksus. A hamuje brzytwa. Tak jak mówiłem.
Brzytwa, tak jak mówiliśmy już wcześniej, ale większe tarcze z przodu niż z tyłu to jednak wystarcza do tego, by czuć się bezpieczniej za kierownicą. Jak widzicie, teraz przemierzymy troszkę Sochaczewa.
Pojedziemy na obwodnicę,
Na razie toczymy się, tak, toczymy się delikatnie do tyłu.
żeby można było trochę przyspieszyć.
Przypominamy, mamy tutaj do czynienia z silnikiem 1.8 benzynowym. Ma on 192 konie mechaniczne. Moc maksymalna przy 4300 obrotów na minutę, a moment obrotowy 235 Nm, jeżeli ktoś interesuje się takimi troszkę bardziej technicznymi sprawami. Jeszcze jedna sprawa, ten moment obrotowy w zakresie 1450-4200 obrotów na minutę. 6,2 sekundy do setki. Potwór jak na taki mały samochód to można wiele osób zaskoczyć. Podejrzewam, że szybciej od tego SUV-a Lexusowego przyspiesza to, co tam przejechał. Ogólnie to niektóre Lexusy są strasznie zamulone, chociaż bardzo lubię te samochody. To w Lexusie RC200T 250 koni nie dałoby rady tej Cuprze.
Puścimy panią. A powiedz mi, jaka jest tu maksymalna prędkość?
235 km na godzinę.
To nie za dużo.
235.
Na zegarze 280.
Nie za dużo. Właśnie chciałem porównać to z zegarem.
Słuchajcie, no ale RCF, który miał 477 koni, był zablokowany do 290 bodajże. Także to nie jest tak źle. No ale zbiera się po prostu bajecznie. Jak jest jeszcze sucho, a teraz się już sucho zrobiło. No i ten dźwięk emulowany, pewnie też słyszycie.
Czwórka.
Trochę wgniata w fotel.
Delikatnie na czwóreczce.
6,2 sekundy, jeszcze raz to podkreślę.
O, moja małżonka.
Naprawdę świetny wynik. No,
Świetny wynik małżonki.
dobrze tam zasuwała przed nami. <laughs> Teraz widzicie, że zużycie jest dużo większe. Średnie zużycie, bo to chyba średnie się tam liczy.
Nie będziemy przeginać, mamy do 90.
Ale rozpędza się błyskawicznie.
Aż szkoda, że nie można więcej.
No, jakbyśmy na autostradę pojechali albo na jakiś tor. Mam nadzieję, że w końcu jakiś samochód przetestujemy w takich warunkach, wtedy nie byłoby szkoda. Chociaż z drugiej strony, jakbyśmy wylecieli poza tor z naszymi super umiejętnościami rajdowymi, <laughs> no to wtedy mogłoby być trochę szkoda.
No nie wiem, wcześniej się umawialiśmy, że ja robię za Hammonda, więc ja na torze nie mógłbym prowadzić, bo to z reguły Hammond rozbija się na torach.
A, jeszcze jedno. Mamy napęd na przód. To czuć, więc nie jest to samochód do driftów, ale ten napęd też bardzo dobrze się sprawdza. Ogólnie układ kierowniczy, mam wrażenie, że ten układ kierowniczy nie jest aż tak bardzo elektronicznie wspomagany.
Samochód jak przyklejony.
Czujemy to przełożenie na koła, tak? Czujemy to przełożenie na drogę, czujemy, że kontrolujemy ten samochód po prostu.
Czujemy, jak jeszcze buksują. Jest bajka, naprawdę. Jeśli chodzi o prowadzenie,
Świetnie zestrojona skrzynia biegów. Te biegi naprawdę są bardzo dobrze tutaj dopracowane.
standardowo wciskamy jak wsteczny, jak w każdym jednym Volkswagenie.
W Seacie kawał dobrej roboty. Kawał dobrej roboty za to, jak się tym samochodem jeździ, bo jeżeli chodzi o dynamikę jazdy, to jest jeden z bardziej dynamicznych samochodów, które testowaliśmy, co by tu dużo mówić.
No, w porównaniu do Nie wiem, nie pamiętam jak się nazywał ten Lexus w automacie, to on się strasznie zbierał w porównaniu
A testowaliśmy Lexusy, testowaliśmy inne modele. To był Lexus RC200.
O, będziesz mógł przyspieszyć. O, weź wolno jeszcze.
RC200T. I to na trójeczce. A fajne jest też to, że z racji, że nie mamy downsizingu, to na każdym biegu, nawet jak jedziemy... Weź zmień na szóstkę i zobacz. Zobacz, jak ten samochód przyspiesza na szóstce. Wciśnij. To jest fajne, że od już niższych biegów elegancko łapie nam tutaj, od niższych obrotów, przepraszam bardzo, elegancko łapie.
od 2000.
I na trasie, gdy jedziemy, powiedzmy 90, musimy, albo nawet 80 jedziemy, musimy kogoś wyprzedzić. Przyspieszamy, bajka. 78 tysięcy, od takiej ceny zaczynają się Ibizy, z tego co wiem Cupry. Możecie nas poprawić, bo dokładnie tego nie sprawdziliśmy.
Bo lubicie to robić.
Lubicie to robić, a my dokładnie nie sprawdziliśmy cen tego samochodu. Nie lubimy sprawdzać cen, rozkoszujemy się po prostu jazdą.
Tak, na pewno nie jest samochód dla kobiet, mimo że jest taki mały, ładny, zgrabny. Nie ma światełka z przodu, nie będziesz mogła żadna pani pomalować podczas jazdy.
To jest samochód dla tych, którzy lubią sobie zapierdzielać. Po prostu.
Może zaskoczyć niejednego.
Nie jednego, nie jedną. Każdego, kto wsiądzie, może też oczarować, bo jest naprawdę to bardzo ładny. Niektórzy powiedzą słodki, mały samochodzik, ale potrafi wiele. Pod maską potwór. Polecamy wam w ogóle Ibizę Cupra, jeżeli myślicie o samochodzie, który jest bardzo dynamiczny, który ma takie zaciągi sportowe, jednocześnie jest kompaktowy, bo w mieście się wszędzie wciśniemy, mamy masę czujników. No i przede wszystkim tak, to jest samochód dla tych, którzy też chcą jeździć czymś ładnym.
Typowy samochód do miasta.
Subskrybujcie, oglądajcie i dziękujemy, że jesteście z nami.
Lajkujcie.
Taka przemowa.
Tak. Jak takie dwa mietki spod ławki. Spod sklepu.
Z pod ławki, już pod ławką. <laughs>
Rowerzysta leżał ostatnio, to my możemy być spod ławki.
Bezpiecznie dojedźmy
Spokojnie dojedziemy, mamy tira.
do celu. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trochę zamuliliśmy, ale jak widzicie,
W następnym co będzie? Będzie golf, tak?
Golf R. Golf R. Będziemy śmigać teraz Golfem R. Potem w rozkładzie mamy jeszcze Tiguana nowego. Burzykowski chyba w nim siedział. Siedziałeś w nim?
Siedziałem.
No to teraz będziesz mógł nim pojeździć. Będziemy mieli Vitarę, też Suzukiego. No i zobaczymy, co tam jeszcze będzie w naszym testowym rozkładzie.
A miało nie być terenowych.
No jednak się okazało, że coś terenu... Ale nie, do lasu nie jedziemy. Do żadnego lasu nie jedziemy. W terenie nie będziemy testować. Pewien materiał się ukaże, ale musimy jeszcze do niego dojrzeć. <laughs> Siemano.
Cześć.
I proszę bardzo. Zarejestrowane. Dziękuję, dobranoc.